Czyli kreweta tempura, bo ostatnio Cassandra artykułowała, że najlepsze to są właśnie te. Tutaj ten makaron z krewetkami, to możesz mi go ogarnąć na okoliczność największej ilości krewetek, ale się pojawiło coś takiego jak soft shell crab burger, crispy shrimp bao buns, to też ciekawe. Jedna sztuka 29, dwie sztuki 55, Korean fried chicken, mięso z udka kurczaka w chrupiącej panierce, glazura gochujang, słyszałaś?
Mhm.
Cebula dymka, sezam, chrupiące warzywa, marchew. Kurnia, może takiego Korean Fried Chicken bym jeszcze weźmiemy sobie na spróbę together?
Mhm.
Jedną porcję dodatkowo takiego Korean Fried Chicken, co?
Najwyżej weźmiemy na wynos wtedy, jak nie dojemy.
Nie no, z tobą nie dojemy.
Jezus, przepraszam.
Nie, kopnij mnie, jasne. Coś jeszcze? Może jakiś widelec w oko? My zawsze bierzemy ten Italian Pounds 59 zeta, aktualnie ten z 8 krewetkami. Ty chcesz 8?
Nie, nie, 5.
5? Czyli 49 zł.
Tak, 5, 5. Bo dla mnie.
Pewnie będzie to widać, że dzisiaj wjeżdża herbata, bo ostatnio było tak, że po tych zabiegach u dentysty, no niby wszystko ok, ale nagle mnie zaczęło gardło boleć, kurnia. I dostałem gorączki. Dzisiaj już nie mam gorączki, ale mnie gardło trochę boli. Kurnia, zadaję herbatą szyku.
A cytrynka?
Elegancką. Cytrynka jest.
To wrzucić.
Wrzucić cytrynkę. Witamina C niezbędna. Leci w ogóle coś takiego tutaj? A, leci.
Leci, leci.
Procedura solenia jest ważna bardzo przy tego typu rzeczach. Kurczak koreański wygląda fajnie i chyba jako pierwszego sobie go spróbuję. Pasta gochujang. W Korei bardzo się znałem na kurczaku. Tam najlepszego kurczaka, jakiego jadłem. Tam żeśmy z Przemysławem. Ten też fajny, czuć tą pastę gochujang. Mógłby być bardziej pikantny. Powiem ci, że fajny, spróbuj sobie. No i wchodzimy w ten krewetunię. Czuć winko? Najlepiej, jak już człowiek to wszystko wrzuci do brzuszka, opędzluje, wyliże talerz. W tym przypadku następuje wylizanie talerzy w krewecie. <clears throat> Pierwsza moja wskazówka to jak bierzecie ten makaron z krewetkami, Italian Prawns, to solcie go.
Ale dlaczego <laughs> mówisz włoskie łapy?
Co?
Prawns.
Prawns, prawns, prawns.
No.
No nie, jestem słaby w pronunciation, także Italian prawns, czyli włoskie łapy.
Włoskie łapy.
To posulcie sobie trochę, albo oczywiście na boku gdzieś, żebyście zobaczyli, bo ta potrawa znacznie zyskuje, jak się delikatnie ją dosoli. Ja wiem, że w restauracjach robią tak, żeby to mniej więcej pod każde gusta pasowało i nie każdy soli tak jak my, ale spróbujcie, szafa zaleca, żeby sobie spróbować odrobinę soli do tego dorzucić, bo może się okazać, że będzie ok <clears throat> właśnie z tą solą. Mnie brakuje trochę smaku tego wina tutaj w tych krewetkach. Tak poza tym, w tym makaronie z krewetkami jest super. Kasandra głośno mówi.
Ja zawsze głośno mówię. Dla mnie cudowny, bo już dawno to powiedziałam, że gdybym miała wybrać jedną potrawę, którą jem do końca życia.
Niedawno, tylko kurnia w zeszłym tygodniu.
Dobrze, no to w zeszłym tygodniu, <laughs> czyli w moim świecie dawno.
Dawno. <clears throat>
<laughs> No to właśnie byłoby to. I ten był wspaniały. Dzisiaj trochę chłodny, ale nie przeszkadza mi to. <clears throat> Wspaniały, wspaniały. Nie przeszkadza mi, że nie czuję wina, bo ja myślę, że wina tam nikt nie żałuje. Tylko jest kwestia tego, że on po prostu odparowuje to wino.
A nie, dawniej pamiętam, że jak się ta restauracja może zmienili na jakieś inne albo coś, no trudno mi powiedzieć, <clears throat> ale ja tutaj nie wyczuwam tego winnego smaku do Uno.
O, tutaj przyjdziemy następnym razem.
A powiedz mi, jak kurczak po koreańsku?
Kurczak po koreańsku wyśmienity, wyśmienity. W paście gochujang, wszystkim znanej, w panierce. Wspaniale oklejał ten sos tego kurczaka. Ja nie jestem wielką fanką kurczaka, a naprawdę ten był wyśmienity. Cudowny ryż, cudowna sałatka ze świeżych warzyw w jakimś
Dobra, ile ci za to zapłacili?
fantastycznym sosie.
Za bardzo cudownie jest.
Nie, nikt nic nie zapłacił. Ja po prostu lubię tą krewetę. To jest naprawdę moje miejsce smakowe. I estetyczne też.
Tak. Potwierdzam to, też przychylam się, że ten kurczak był super. Wzięliśmy eksperymentalnie jeden dodatkowy, no to jest pełne danie, nie to, że taka przekąska.
Ale jakby mi ktoś chciał zapłacić, to ja chętnie.
No.
<laughs>
To Kasandra chętnie. Kasandra chętnie będzie przyjeżdżała do lokalu i robiła wizję smakową.
I mówiła, że jest wspaniałe.
Nie, to musi mówić zawsze jak jest faktycznie, bo to wtedy ma to krótkie nogi, jak zawsze mówi, że jest wspaniale, bo są już tacy, co jeżdżą i wszędzie jest wspaniale.
Wspaniałe. Ale wiesz, że ja nie umiem kłamać, bo ja się po prostu rozpłaczę, jak mi coś nie smakuje.
No wiem, tak, to prawda. Ale możesz powiedzieć, że takie było smaczne, że się aż rozpłakałem z tej cudowności.
Nie, bo widziałeś, że po mojej twarzy widać, jak jestem niezadowolona. U mnie to wszystko się wypisuje.
No tak, ty się nie nadajesz do tajnej służby królewskiej mości, ani w pokera raczej nie graj. Jak tutaj chyba tu chyba tędy pojadę.
Fotoradar na światłach, 300 metrów.
Pominę fotoradar na światłach. Tak więc faktycznie kurczak też fajny, warto go spróbować. Tutaj żeśmy nic nie dosalali, nic nie dorobili. Fajna, zimna sałatka Z warzyw, z fajnym sosem też do tego, dużo świeżego sezamu, nie jakiegoś takiego, wiecie, bo czasami tym sezamem potrafią zepsuć, jak jest nie za fajny, a tutaj, no super, no ja też potwierdzam, polecam. Cenowo to wy mówicie, czy jest tanio, czy jest drogo. Kasandry makaron był za 50, bo miała 5 krewetek, mój był za 59, bo miałem 8 krewetek, czyli 3 krewetki kosztują 9 zł, nie?
10 zł.
Czyli po 3 zł krewetka i ten 49 zł ten kurczak po koreańsku.
3 zł krewetka.
Plus ja sobie wziąłem herbatę, ale nie pamiętam ile. Tam gdzieś jakiś chyba paragon sobie nagrałem.
10 zł.
Herbata dychę?
Tak.
A woda twoja?
9.
Woda 9. No, tak więc cenowo to sobie możecie sami to gdzieś tam do jakiejś szufladki u siebie zapakować, ale dla mnie było smacznie i myślę, że też częściej będę na tego kurczaka spoglądał, chociaż to było takim dobrym...
A ktoś tu dzisiaj <laughs> kręcił noskiem.
Dobry jest ten kurczak, żeby go właśnie tak sobie dorzucić jako jeszcze dodatkowy jeden, bo jakbym sam ten kurczak zjadł, to może bym się nie najadł. A tak jak go dzisiaj, to jestem dobity pokorek.
No tak, bo my wzięliśmy dużo, ale ja jestem dobita po korek też.
<clears throat> Tak więc to była taka porcja, no normalnie 3 osoby, nie na dwie, tak więc tą cenę dzielcie przez pryzmat, że to były 3 pełne posiłki, a nie 2. No, tyle. Doskonałe. Ale rzuca się w oczy.
Tak.
Można ją zauważyć?
Tak.
Ale widać, że to kamera? Czy może to wygląda, że mam taką fajną broszkę na czole?
Widać, że to kamera.
Ta?
Tak.
Nie jest dyskretna. To już wiemy. A, jeszcze wracając do naszego pobytu w jedzeniowni,
Oby. Co za słownictwo odbytu.
to w jedzeniowni jeszcze trzeba podkreślić miłość obsługi, czy miłość. Miła jest obsługa.
Co?
Miła jest bardzo obsługa i...
To dlatego zostawiłeś tam swój numer telefonu dzisiaj?
<laughs> Nie, zostawiłem swój numer telefonu, dlatego że terminal, kurnia,
Marcin, baw się.
teoretycznie tak, baw się.
Baw się.
Terminal teoretycznie nie zadziałał, a zadziałał, ale mówię na wszelki wypadek zostawię pani numer, żeby...
Na wszelki wypadek to niech sobie pani zapisze na tej serweteczce mój numer telefonu. 661 321 raz, 2, 3.
Tak. Nie rób nikomu nieprzyjemności. Ale tak, jest miła obsługa i jeszcze oprócz tego ty zwróciłaś uwagę na to, że numer 13 masz, że jest coś takiego jak fajnie, jest taki przyjemnie zorganizowany lokal. Tak, widać, że estetyka jest też na dużym, na wysokim poziomie, o może w ten sposób powiem. Tak więc fajna, kreweta spoko.